Hej, to ja, Olek. Dzisiaj pokażę wam, no, no, poradnik, jak zostać takim dobrym YouTuberem, czyli pierwsze początki początkowych YouTuberów, które mają, żeby stać się dobrymi YouTuberami, tak no, tak no, w skali jeden do pięciu. No, jed, od jednego do pięciu, no to do pięciu będziecie lepsi. No, pierwsza rzecz, musicie bez, bez głosu nagrywać, bo jak będziecie no nagrywać o tak z głosem na maksa, czekaj, przedstawię wam to, tak że będziecie mieć no cały no głos łącz, wyłączony oprócz tego, no to patrzcie, jak to wyjdzie. Otwieram sobie na przykład Brawl Stars. No i widzicie, słabo jest, a jak tak, to możecie sobie podkładkę zrobić, czyli jakąś muzykę z YouTube'a i patrzcie. Czekajcie, no widzisz? I tu wszystko dobrze, możecie sobie muzykę włączyć, czyli wiecie, taką, na przykład tą, tą, no polecam wam do SoundCloud, tam są fajne muzyki, na podkładkę do, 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 do robienia sobie fajnych, fajnych filmików. A dru- teraz przechodzimy z drugą rzeczą. Druga rzecz, czyli że musicie jakoś dobrze mówić i tak, nie tak, no słabo, na przykład hej, to ja Olek, lub tak no normalnie, tak no hej, to ja Olek, w ogóle wiecie. No i trzecia rzecz to nie, trzeba mieć jakąś dobrą muzyczkę, żeby stać się popularnym, ale nie tak, nie za głośno, żeby było nie za głośno. Musicie to zatestować, zobaczyć, zrobić sobie test tej muzyki, zobaczyć, czy jest dobra, czy jest zła według was i skali do innych. I wtedy, jak będzie dla wszystkich, na przykład gamingowa będzie, piszcie sobie muzyki gamingowe do grania, do jakiejkolwiek gry, do C S a, do Fortnite'a i do czegokolwiek, żeby była jakoś dobra. I ostatnie, jeszcze dwie rzeczy. I nie możecie nagrywać na, na po prostu, nie na, słabo będzie wam no, na dworze, bo wtedy jak przyjdzie jakiś samolot ci, lub będziecie robić tak, po prostu szurać, no i będzie słabo. A jak będziecie w domu, no to nie będzie szurania lub w pracy kogoś. I ostatnia rzecz, która może wam pomóc w stanie dobrym youtuberze, to, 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 widzi, to pokażę, za chwilę wam powiem, muszę wymyślić. I ostatnia rzecz to, to właśnie, e, żeby na przykład nie było od trzech osób, czterech, pięć na odcinku, bo będzie po prostu za głośno. A teraz dziękuję wam za oglądanie. To